Mówił, że połączyło ich przeznaczenie. Gdy poczuł się pewnie, doszło do rozstania. Choć Mirosław Baka należy do grona najpopularniejszych polskich aktorów, nie dostarcza serwisom plotkarskim zbyt wielu powodów do ekscytacji. Żartuje, że jest po prostu nudnym facetem, bo od 4 dekad idzie przez życie u boku tej samej kobiety i nie zanosi się na to, aby ten stan rzeczy uległ zmianie. Joannę, na punkcie której, jak twierdzi, zwariował od pierwszego wejrzenia, nazywa darem od losu. Połączyło nas przeznaczenie, mówi. Gdyby w 1984 roku Mirosława Baki nie wyrzucono z warszawskiej szkoły teatralnej, pewnie nie spotkałby Joanny Kreft na egzaminach wstępnych do wrocławskiej filii PWST w Krakowie. On zdawał na tę właśnie uczelnię, bo wydawało mu się, że w żadnej innej nie ma szans na przyjęcie, ona, bo wcześniej przegrała walkę o prawo studiowania w łódzkiej filmówce, a we Wrocławiu egzaminy były na końcu. Od tego czerwcowego poranka, gdy po raz pierwszy spojrzeli sobie w oczy i zakochali się w sobie bez pamięci, minęło w tym roku 40 lat. Zanim poznał tę jedyną, uwodził dziewczyny na potęgę. Mirosław Baka nie kryje, że zanim spotkał Joannę, skakał z kwiatka na kwiatek i uwodził dziewczyny na potęgę. Moja młodość była wypełniona najróżniejszymi zdarzeniami. Nie policzę dziewczyn, które się przez nią przewinęły, wspominał w rozmowie z Gazetą Wyborczą. Zakochiwałem się wiele razy. Były szalone konflikty, rozstania, powroty, łzy. Cóż, byłem kochliwy i długo szukałem tej jedynej, którą wreszcie znalazłem. A jak już dokonałem wyboru i zdecydowałem się spędzić życie z tą jedyną, to nie rozglądam się za innymi, opowiadał. Joanna zrobiła na nim ogromne wrażenie. Oboje dostali się na studia, wkrótce okazało się, że mieszkają na stacjach w sąsiednich domach. Razem chodziliśmy na zajęcia, razem wracaliśmy. I tak to się zaczęło, wyznał Baka w cytowanym już wywiadzie. Rok 1988 był dla Joanny i Mirosława przełomowy. Właśnie wtedy zostali dyplomowanymi aktorami, małżeństwem i rodzicami. Także wtedy postanowili osiedlić się w Trójmieście i dołączyli do zespołu Teatru Wybrzeże w Gdańsku.
Ich pierworodny syn Łukasz miał 7 lat, gdy na świecie pojawił się Jeremi. Synowie są moim największym sukcesem, mówi gwiazdor polsatowskich Grzechów Sąsiadów. Mirosław Baka rozstał się z żoną na pewien czas, ale zrozumiał wtedy, że nie potrafi bez niej żyć. Dziś Joanna i Mirosław mieszkają w stuletnim domu w Sopocie. Żartują, że po kilku latach tułaczki po wynajmowanych mieszkaniach znaleźli swoje miejsce na ziemi. Ale dom to dla nich nie tylko mury. Mówiąc o domu, mam na myśli związek i partnerstwo z żoną. Chociaż dom w sensie fizycznym też jest dla mnie czymś niesłychanie ważnym, ale funkcjonujemy w nim razem i to jest nierozerwalne, wyznał aktor na łamach Vivy. Joanna Kreft-Baka nie kryje, że ich związku nie ominęły kryzysy, a raz nawet, tuż przed ślubem, ich drogi na pewien czas się rozeszły. Mirek mnie zdobył, ale później poczuł się zbyt pewny siebie i musieliśmy się rozstać, wspominała w rozmowie z magazynem Prestige. Mieliśmy chwilę przerwy, żeby się upewnić, że na pewno chcemy być ze sobą, stwierdził jej mąż w tym samym wywiadzie. Dziś nie wyobrażają sobie życia bez siebie. Z dumą mówią, że udało się im stworzyć kochającą się i szczęśliwą rodzinę. Od 7 lat są dziadkami i liczą na to, że na jednym wnuku się nie skończy.